Normalnie takie odstępy. Takie odstępy.
Jechać, jechać!
Jakie rączki, jakie rączki, ten łeb! Ty, ty nie widzę. O i patrzcie o!
Się dogadaliśmy. No i pojechaliśmy, pojechaliśmy do Leska, do domu. Dobra. Pojechaliśmy do bankomatu, od razu wiesz, załatwiliśmy e, obiad i
No lubi, no to.
Ja dobrze wieczornej imprezy O północy! Jak już ja wytrzeźwieję, a reszta będzie śpiewać.
Sobie zdjęcia robisz, tak?
I później zrobię selekcję.
Albo tak, albo nie. Znaczy się, kto ci się nie będzie podobał, to nie zrobi selekcji.
Zastanowię się grubo. On mnie nagrywa, więc muszę mówić pod publikę. To, co chcę słyszeć.
Polska!
Dzikiego.
Mene przyjechał, Mene!
Cześć, Boe!
No Malczyka, ja to co?
Co się tak długo jechali z tego Tarnobrzegu?
Ale jak nie ma Andrzeja, to nie mamy
Na siebie, nie?
Jak nie ma tego, to nie mamy
Tutaj.
Gdzie idziecie? Wycieczka jest jutro!
Czekamy na autobus!
Co będziesz skakał? Czekaj, rozłożymy.
Nie!
Masz, będę cię łapać! Nie
Nie masz tyle siły.
Guzik, sprawdź!
I no uważaj, bo ona może uniki robić.
Musiałbym mieć kombinezon.
No.
To, to czekaj, No nie miękkie.
Do nurkowania?
Żebym się nie rozpłynął.
O, kucharz, cześć! Co wy tam robicie na, na strychu?
No, tu zakwaterować.